Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Chriso, a to jest kolejny odcinek z serii Forza Horizon cztery, a zagraj ze mną, a co, a co, a czemu nie? W dzisiejszym odcinku bohaterem tego odcinka jest, słuchajcie, Ferrari Dino dwa cztery sześć G T z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, czerwona wersja, ale nadal Ferrari. Zobaczcie jaka gablotka, jaka ona smukła jest, widzicie to? Na pewno, że widzicie, no bo jak oglądacie odcinek, no to musicie widzieć, no bo jakby inaczej, słuchajcie, no przecież no, no nie da się inaczej tego, prawda? No więc taki kolejny mały teścik tej furki będzie. E, znowu mamy zimę, no bo wiecie, no za mało gram, więc muszę trochę więcej grać, żeby wejść w inną porę roku e, Forza. Max, e, prędkość tego auta, z tego co widzę, pod górkę, może teraz z górki będzie lepiej, albo na prostej, tak jak teraz, to mamy około sto sześćdziesiąt, tak, sto sześćdziesiąt, nie, no dopiero włączył czwarty bieg. Skrzynia tu jest zapewne czterobiegowa, sto siedemdziesiąt. Dobra, musimy zwolnić, bo boję się, że zrobimy to, co właśnie zrobiliśmy przed chwilą. No ale dobra, to nie tylko o tym. Zatrzymamy sobie gdzieś tutaj furkę, albo wjedziemy może w jakieś takie boczne miejsce, żeby nie było widać, po prostu, żeby nie było widać, żeby było widać, ale żeby nikt nas co chwilę nie stukał. Myślę, że tu może będzie w porządku, chociaż nie jest dużo ludzi i hałas, więc będzie mnie rozpraszał. Pojedziemy troszkę dalej. Jakieś na pewno miejsce fajne znajdziemy, ale tu mi się wydaje, że na tym śniegu byłoby git, co? I tu nikt chyba nie będzie jeździł. Dobra, moi drodzy, wiecie co? Tak wpadłem na pomysł, żeby go bardziej i fajniej pokazać to auto, to wejdziemy sobie w tryb drona. No i jesteśmy w trybie drona, możemy sobie teraz to auto tak dokładnie obejrzeć, tak w każdym detalu. No i właśnie to chcę pokazać, jak ono wygląda to auto. Nawet możemy się obniżyć, zobaczcie jakie detale. Podjedziemy sobie teraz dookoła, tak delikatniej, żeby to jakiś efekt był oglądania tego, tego odcinka. Zobaczcie. Jaki tu jest alufelga w tamtych czasach, więc już nie jest taka przewiewna jak teraz mamy, widzimy kilkuramienna, tylko jest taka bardziej pełna, ale też jest klimatyczna. No sami powiecie, że klimacik jest tutaj fajny w tej feldze. Nie jest jakiś to niski profil, więc w tamtych czasach widocznie nie było jakieś stosowane jeszcze niskie profile. No ale nie tylko o tym, więc zobaczmy jeszcze, tu mam jakiś fajny napis i co tam jest napisane? Jest... Yy... Kurczę, nie mogę. Pini, coś tam, nie mogę doczytać się, więc pójdziemy krok dalej. Tu znowu widzimy koło przednie. Co to jest? Czujnik parkowania. Wygląda jak czujnik parkowania, ale to nie jest czujnik parkowania, więc nie wiem, co to będzie. Migacz? Migacz. No nie szkoda, że nie jest... Nie, nie kliknąłem jeszcze, że jest fajnie wyczyszczone, czyli jakby nie rozbite. E, tylko zostawiłem takie, no takie brudne prosto po trasie. No to co? Z przodu jakieś też migacze. Widzimy.
Dino, logo Dino na tym Ferrari jest. Widzicie? Fajnie, co? Zderzaki takie jak w Fiatach sto dwadzieścia pięć, sześć, pięć w sumie też podobne miała. Taki klimat, ale ogumowane z przodu, żeby nie było można ich uszkodzić. Także świetne, świetne, naprawdę świetne. Okej, kolejne koło. To jest czternaście cali, zobaczcie, z tego co wynika na, na feldze opisane. Cromodora, taka jest chyba marka albo nazwa, albo yy, w sumie co może być? Może jakiś model tych felg w tamtych czasach. Ale świetnie wyglądają. Jaki wlot powietrza, zobaczcie, jak fajnie zrobiony. Nie jest taki typowo w kierunku e, wlot wjazdy, kierunku jazdy, tylko jest całkowicie tak jakby bokiem, czyli pod dziewięćdziesięciu, kątem dziewięćdziesiąt stopni jest włożony w maskę, w tył, w błotnik. Sami widzicie gdzie, no co wam będę więcej tłumaczył przecież, nie? No, więc tutaj jest design e, Pininfarina. Nie wiem co to jest. Nie doczytałem, pewnie marka, model. Ale tył też ma ciekawy Dino logo. G T. Dwie rury wydechowe. Zobaczmy. Tak, są dwie rury wydechowe. Świetne. Podświetlanie rejestracji schowane w zderzakach. No, rewelka, rewelka, nie? Dobra, zobaczmy co jest e, wyżej. Dobra, w takim układzie widzimy. W środku, jak widzicie, z tyłu nie ma siedzeń. Może z tamtej strony będzie lepiej widać, ale nie widać. Nie ma siedzeń. Criso za kierownicą. Proszę bardzo. Wloty powietrza na szyby okrągłe. Z tyłu czerwone wykończenie. Tam jest silnik prawdopodobnie. Lusterka już nie ma, bo niestety urwało się podczas wypadku uszkodzenia. Dobra, schodzimy troszkę niżej. I to by było na tyle. Ciekawi mnie jeszcze tylko te zamykania takie, jak widzicie tutaj przy, e, przy tym, no przy tym zamku do zamykania drzwi jest takie, taka zapadka jakby. Ciekawe co to jest. Czy to jest klamka pewnie? No musi być klamka do otwierania drzwi, więc to jest klamka. No tak wygląda. Ale chromki dookoła szyb, to też mi bardzo się podoba w samochodach. Taki daje urok, chociaż sportowe chyba fury jakieś mają czarne. Ale fajne, ale zobaczcie jak jest ten przód taki ścięty. Jak tu te powietrze musi fajnie wchodzić i owiewać całą karoserię i wychodzić tyłem, więc na pewno jest to auto przyklejone do, do jezdni. Dobra, wychodzimy z trybu. No i zobaczmy co jest w środku. W środku widzimy tak, logo Dina kierownicy, srebrna pochromowana kierownica. Nie jest jakaś masywna, jest po prostu taka cienka, no kiedyś takie robili. Zegarów pełno, po prawej mamy obrotom-, prędkościomierz, po lewej obrotomierz. Co jeszcze?
Jakieś e, temperatura, temperatura wody, oleju, benzyna, jeszcze jakiś e, taki licznik, nie wiem od czego to jest. Za wiele tu więcej nie widać, no bo szkoda, że nie można obracać tą kamerą, a nie wejść dronem do środka. No ale dobra, to by było na tyle z pokazywania. Przyjedziemy się teraz jakąś większą taką prędkością, zobaczymy jak wchodzi to w zakręty. Zobaczcie, aż się ciemno zrobiło nawet już, tak długo zajmowało nam omawianie auta z zewnątrz. No driftów nie umiem robić. Pewnie na automatycznej skrzyni już to kiedyś mówiłem w odcinku, że nie da się tego zrobić. Ale Ferrari się jak na tamte czasy i na taki profil opon trzyma się świetnie drogi, wam powiem. Polecam przejechać się. No jakieś przyspieszenia nie ma, tak jak ostatnio trzysta sześćdziesiąt, ale no, no to nie są te lata, moi drodzy. Wypadniemy, wypadniemy. Dobra, ale nie było tragedii. Więc z przyspieszeniem, no, mogłoby być lepiej. Aj, zapatrzyłem się. Sorki. Dobra, chyba czas by było jakiś wyścig zrobić, co? Zobaczymy, czy uda nam się wygrać tym autem w ogóle coś. Pewnie auta będą dobrane do mojego auta, więc dobra, Chris, gdzie ty jedziesz, powiedz mi teraz, bo do wyścigu tutaj chyba nie jedziesz. Więc trzeba wrócić na trasę i skoczymy coś wygrać. Z przodu mamy, jak widać, wyboru dosyć dużo, więc weźmiemy pierwszy lepszy, żeby cokolwiek po prostu jechać i pościgać się z rywalami, zobaczyć jak ich fury sprawa-, sprawują się z Ferrari Dino G T dwa cztery sześć. Coś tutaj możemy wygrać. To jest chyba jakieś miasteczko, więc tutaj nie zrobimy żadnego zawodu. Ale tutaj mamy po prawej, widzę, gdzieś tam jakiś będzie wyścig, więc tam dojedziemy. Świetnie w nocy wygląda w ogóle tutaj ten, to miasteczko. Dobra, jest i zawody są. No i jesteśmy już na zawodach sprint na festiwalu Horizon. No i lecimy. Co mamy? Podobny klimat aut, chociaż to sprawa jest świetne, co? Wygląda jak stara Warszawa z tyłu. Oj, ale mnie biorą. Ale mnie biorą już na samym starcie. No nie mogę na to pozwolić. Nie mogę, nie mogę. Bez dwóch zdań po prostu nie mogę na to pozwolić, więc będę robił co mogę. Byleby z tego zakrętu nie wypaść. Ale pięknie weszło w zakręt. No nie mogę powiedzieć, że jakoś super wchodzi w zakręt, no bo wiadomo, to są inne prędkości, tak? Bo e, innym autem, które jest z czasów współczesnych, po prostu te auta Jakby rozpędzają się dużo wcześniej te, i od, w grze jakby wyczuwamy te zakręty przy stu paru na godzinę, no a tutaj na prostej drodze osiągamy sto parę na godzinę, więc zakręty jest e, poniżej stu, no i trochę się ślizga. No ale słuchajcie, nie ma co oczekiwać, na tamte lata auto ma ile? czterdzieści sześćdziesiąt lat. O ile tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty to jest podanie rocznika tego auta. Wygląda naprawdę zjawiskowo. No a na prostej drodze też się fajnie jeździ. No ale zwróćcie uwagę, że no znowu jest oblodzenie trasy. Myślę, że jest szansa wygrać ten wyścig, bylebym nie wypadł znowu z trasy. To jest takie kluczowe tutaj. Szkoda, że ma cztery biegi. Może ma piąty bieg, ale sądzę, że nie rozpędza się do piątki, bo nie ma warunków na to. Strasznie długo na trójce przyciąga. Ajajaj. Dobra, wyprowadziliśmy. Byle się nie obrócić, bo potem jest, wiecie, cofanie do tyłu, do przodu. I znowu trzeba lecieć naprzód, a no nie da się, nie da się tak, żeby jeszcze wygrać wyścig po prostu. No, ślizga się, ślizga się. Może gdybym bardziej pokombinował jakimś tuningiem, coś, zainwestował jakiś hajs, który zrobiłem tutaj w grze i nie wiem, jakieś opony pozmieniał, ale wiecie co, nie chcę na początku, bo myślę, że będę sobie tak testował te furki po prostu z automatu, takie jakie gra, gra oferuje, a z czasem jak już wszystkie przejdę, trochę mi to zajmie zapewne, zapewne, więc później będę brał te same auta, jakieś takie najfajniejsze i te auta będę tuningował, zobaczę sobie, co więcej z nich wyciągnę. No i jestem pierwszy. No i mamy noc. Wyścig udało się wygrać, jak widzicie, widzieliście. Zobaczcie, jak jest teraz ładnie czysta. Od razu lepiej się prezentuje, co, niż to, co pokazywałem na dronie, więc kolejne odcinki będę na, e, naprawiał te auta i dopiero dron. Ale no fajnie, fajnie, podoba mi się. Wizualnie chciałbym e, takie auto mieć, bo mi się bardzo podoba. Z tyłu te wydeszki w chromie, wszystko jest tak skomponowane, zobaczcie, i to nad szybami te oprawki, oprawki e, i wycieraczki są też chromowane i zderzaki świetne. Jakby jakieś tu naprawdę fajne luski założył w miarę współczesne, ale nie takie najnowsze, ale żeby pasowały do klimatu, to auto naprawdę świetnie wygląda. Taki jest czerwony kolor, taki, taka czerwień fajna. Moi drodzy, no co więcej mogę wam powiedzieć? Do środka jeszcze zajrzyjmy. Przejechaliśmy się, zobaczyliśmy to auto z każdej strony możliwej, więc w odcinku byłoby na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek, że byliście ze mną i mieliście chęć obejrzeć sobie. Eee, I co? No i zapraszam do kolejnego odcinka, więc do usłyszenia. Cześć!